Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dziś trochę inny może odcinek po tych kilku odcinkach poświęconych komputerowi Commodore, na, w których mam nadzieję pokazałem możliwości tego sprzętu. Dziś będę mówił o następcy, można powiedzieć, o następcy, kolejnym superkomputerze dla gracza, również produkcji Commodore, czyli o modelu Amiga pięćset. No, historia Amigi jest dość długa. Tam pomysł na ten komputer mieli inżynierowie wcale nie z firmy Commodore, natomiast w pewnym momencie właśnie Commodore wsparło jakby projekt i komputer ostatecznie wyszedł pod ich szyldem. Pierwsza Amiga była to Amiga tysiąc i ta Amiga pojawiła się na rynku w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym. Widzicie, był to taki komputer bardziej biurkowy, no ale w swoim czasie był to komputer rewolucji-, rewolucyjny. Pracował on pod kontrolą systemu operacyjnego Amiga E O S z interfejsem graficznym Workbench. Był to system wielozadaniowy, co przede wszystkim wyróżniało ten system spośród innych wtedy obecnych na rynku. No, Amiga w swoim początkowym okresie odniosła duży sukces, więc dwa lata później firma Commodore zdecydowała się na wydanie dwóch kolejnych modeli. Pierwszym z nich to była Amiga pięćset, komputer do zastosowań domowych, komputer, który miał być przeznaczony przede wszystkim dla gracza. No i komputer do zastosowań profesjonalnych Amiga dwa tysiące. Ja dziś będę mówił właśnie o Amidze pięćset. Mam jeszcze w swojej kolekcji Amidze, Amigę sześćset, o której powiem następnym razem. No więc jak mówię, komputer Amiga pięćset no w roku osiemdziesiątym siódmym, bo wtedy pojawił się na rynku, no nie miał, był bezkonkurencyjny, można powiedzieć, jeśli chodzi o ofertę dla graczy, więc no, odniósł duży sukces. Mają na niego bardzo wiele gier, bardzo ładnych gier, no, które, które też myślę, że zaprezentuję. Ja swoją pierwszą Amigę pięćset nabyłem w roku chyba dziewięćdziesiątym piątym. To już był okres, kiedy już w zasadzie firma Commodore chyba już nie istniała nawet, no ale w Polsce ten napływ komputerów był zdecydowanie wolniejszy, więc Amigi zaczęły się pojawiać gdzieś na początku lat dziewięćdziesiątych w takim szerszym obiegu. Ja wtedy miałem Commodore, Amigi były drogie, ale w dziewięćdziesiątym piątym roku, gdy mój Commodore no już się dość mocno zestarzał, ja za własne pieniądze na giełdzie w Krakowie na ulicy Wadowickiej kupiłem sobie Amigę. No i była to Amiga pięćset, mimo że kolega bardzo mocno mnie namawiał na Amigę sześćset, ale była ona wtedy trochę droższa. No dużo się mówiło o tym, że nie wszystkie gry na Amidze sześćset działają, więc kupiłem ostatecznie Amigę pięćset. No i to nie jest ta Amiga, która tu leży na biurku, ponieważ moja Amiga pięćset niestety się spaliła.
No i potem już nabyłem sobie peceta. Natomiast tą Amigę kupiłem chyba dobre dziesięć lat temu, zaraz po tym jak kupiłem Commodorka. Jak widzicie, mam ją w pudełku. Co prawda pudełko jest w dość kiepskim stanie, no ale zawsze. No i wtedy jak ją kupiłem, to za wiele na niej nie pograłem, dlatego że była uszkodzona stacja dyskietek. Natomiast teraz, jak można powiedzieć, wróciłem do retro, przygotowałem ją tak, że można spokojnie na niej grać. Jeszcze może o historii ja nie będę mówił, to można wszystko wyczytać w internecie, też są filmy na ten temat. Natomiast może z takich ciekawostek, Amiga pięćset w stosunku do Amigi tysiąc czy dwa tysiące była pozbawiona kontrolera dysku twardego, no co trochę utrudniało sprawę. Co prawda dysk twardy do Amigi pięćset dało się podpiąć, ale trzeba było to zrobić przez specjalne urządzenie. Teraz niektórzy retromaniacy mają takie sprzęty, natomiast wtedy w latach dziewięćdziesiątych no to było chyba zbyt drogie. Więc grało się z dyskietek. Amiga działała pięćset, tutaj mamy na zdjęciu Amigę tysiąc, tutaj wcześniej wyświetlałem Amigę pięćset z dyskietek trzy i pół calowych. Jedną stację miała wbudowaną, natomiast można było podpiąć stację drugą, co bardzo ułatwiało sprawę, szczególnie już w latach dziewięćdziesiątych, kiedy te gry były kilkudyskietkowe. Dobra, jak widzicie, po otwarciu pudełka ja w środku mam Amigę i zasilacz do Amigi. To jest zasilacz do pięćsetki, tak zwany zasilacz ciężki o napięciu dwa i pół wolta. Tam od, już spod telewizorem mam schowany zasilacz do sześćsetki, mocniejszy i lżejszy, więc tutaj tego zasilacza nie będę rozpakowywał, wyjmę tylko samą Amigę, podłączę i mniej więcej pokażemy sobie, jak to wszystko działa. Zanim jeszcze przejdziemy do podłączenia, to chciałbym pokazać trochę może bliżej budowę tego komputera. Komputer był zintegrowany w jednej obudowie, to znaczy wszystkie potrzebne do działania podzespoły były w jednej obudowie. Komputer posiadał dwa gniazda rozszerzeń, to co mówiłem, nie miał kontrolera dysku twardego, ale z boku pod klapką znajdowała się szyna, która pozwalała podpiąć kontroler A i D i podłączyć dysk twardy. Dziś podłącza się często przez to gniazdo kartę turbo, która jakby bardzo wzmacnia naszą pięćsetkę. Pod spodem, pod klapką było miejsce na drugie rozszerzenie. Najczęściej montowało się tutaj dodatkową pamięć RAM, ponieważ Amiga pięćset miała tylko pięćset dwanaście kilobajtów RAMu i bardzo szybko tego RAMu zaczynało brakować, szczególnie potem, gdy zaczęły powstawać coraz lepsze gry, więc trzeba było sobie taką płytkę dokupić. Na płytce RAM najczęściej była też montowana bateria i zegar czasu rzeczywistego. No z tą baterią w dzisiejszych czasach czasem bywa problem, bo wylewa, więc się zwykle, zwykle odlutowuje, pozbawiając się jakby możliwości, możliwości no tego zapamiętywania czasu rzeczywistego. Ja tu mam przełącznik jeszcze dorobiony w mojej pięćsetce, ponieważ moja pamięć RAM może być włączana i wyłączana.
Jak ja już grałem na pięćsetce, to już to w zasadzie nie było nigdy używane, w zasadzie zawsze się grało na jeden mega, natomiast podobno niektóre gry nie działały, więc montowano takie przełączniki, żeby jakby wyłączyć tą dodatkową pamięć. Oprócz tego z tyłu na obudowie mieliśmy dwa porty joysticków. Można było dodatkowo podłączyć do jednego z nich mysz, zwykle do pierwszego, na przykład żeby obsługiwać workbencha, dwa kanały audio, złącze disk drive do podłączenia drugiej stacji dyskietek, złącze serial. Gdzieś można je na przykład użyć do tego, żeby przesłać pliki z peceta na, na Amigę poprzez kabel null modem. Sporo takich filmików jest w tej chwili w internecie. Parallel port, to chyba głównie drukarki się tutaj podpinało, choć nie jestem pewny. Złącze zasilacza, no i złącze R G B wideo, które służyło do podpięcia monitora albo ewentualnie do podpięcia Amigi do telewizora przez jakby taki dodatkowy modulator T V. Jego trzeba było kupić osobno. Z tego co wiem, dość sporo sobie kosztował. Wkładało się go wtedy tutaj w gniazdo i można było wtedy kablem do złącza antenowego podpiąć do telewizora. Mamy jeszcze wyjście dźwięku mono, więc można było tędy wypuścić sobie dźwięk również mono z naszej Amigi. No dobra, modulatora już nie będziemy używać, ponieważ w tej chwili ja co prawda <laughs> mam monitor, telewizor, ale przez specjalny kabel z, ze złączem SCART podpinam go e, bezpośrednio do telewizora bez użycia modulatora. Dobrze, więc teraz podłączam Amigę i zobaczymy sobie, jak to wszystko będzie działać. Dobrze, Amigę mamy już podpiętą. Nie wiem, czy słyszycie, ale w tle powinno być słychać taki charakterystyczny, takie charakterystyczne pykanie. Jest to odgłos stacji dysków, która jakby oczekuje na włożenie dyskietki. Tak jak mówiłem, system Amiga E O S był wbudowany w tak zwany Kickstart, czyli w pamięć ROM, i duża część tego systemu już była w komputerze, więc nie trzeba było uruchamiać najpierw systemu, żeby potem w coś uruchomić jakąś, powiedzmy, nie wiem, grę. Wystarczyło, wystarczyło jakby włożyć dyskietkę z grą, tak, te dyskietki miały taki program, same startowały, no i w zasadzie bez niczego można było grać. No to było duże ułatwienie dla graczy, nic nie, w zasadzie nie, nie musieli potrafić, wystarczyło włożyć taką oto dyskietkę trzy i pół calową i gra się odpalała. Amiga, tak jak mówiłem, działała na dyskietki trzy i pół cala. Były to dyskietki o oznaczeniu dwa D D, czyli Double Site, Double Site Double Density, o podwójnej gęstości zapisu. Amiga zastosowała, one normalnie były formatowane na siedemset dwadzieścia kilobajtów. Amiga zastosowała taki swój system i formatowała je na osiemset osiemdziesiąt kilobajtów.
No co trochę sprawiło, że no były mniej trwałe podobno. W dzisiejszych czasach takie dyskietki no to już trudność, żeby je kupić. Można natomiast chyba jeszcze gdzieś dostać, poza tym no może się jeszcze gdzieś zachowały dyskietki H D, czyli dyskietki do peceta na jeden przecinek czterdzieści cztery megabajta, ale da się je w Amidze sformatować właśnie na konieczny, na konieczną wielkość osiemset osiemdziesiąt. Niestety nie da się przenosić jakby danych z peceta na Amigę, tak jak na przykład można to robić w Atari S T. Dobra, tak jak mówię, system w zasadzie taki był, natomiast jeżeli chcieliśmy sobie włączyć taki graficzny interfejs użytkownika, coś co by przypominało nam system, potrzebny nam był Workbench. Amiga ma wersję Kickstartu, Amiga pięćset, najpierw miała jeden dwa, potem jeden trzy i ten jeden trzy już był taki, no można powiedzieć, najbardziej znany na Amidze. I takim ekranem startowym właśnie nas witała. Gdy włożyliśmy dyskietkę, no to, to ruszała nam albo gra, albo właśnie ten Workbench. Workbench często, przynajmniej ja tak myślałem, gdy miałem pierwszy raz Amigę, no, że to był system operacyjny. Potem no, porównywałem go jakby, nie wiem, do Windowsa na przykład. Ale tak naprawdę w Amidze system operacyjny był już na kościach w środku, natomiast Workbench był tylko jakby takim pulpitem graficznym, który nam pozwalał jakby sterować naszą Amigą. Dobra. Kiedyś czytałem na, w internecie na temat tego, jak to jest z prawami autorskimi do Workbencha. No i wyczytałem jedną taką opinię, że jeżeli ktoś ma oryginalną Amigę z oryginalnym Kickstartem, no to ma prawo używać Workbencha w wersji do niej pasującej. I to nie jest tak, że musi posiadać oryginalne dyskietki. No, uważam, że jest to w pewien sposób racja, ponieważ jeżeli system jest w komputerze na kościach, a Workbench jest jakby tylko takim pulpitem, no to przecież można posiadać kopię zapasową. Workbench był dodawany do Amig, gdy się je kupowało, no przepadły, trudno, więc mamy kopię zapasową. No więc ja tu mam takiego Workbencha w wersji jeden trzy z programem Amiga Explorer, czyli z programem, który umożliwia przenoszenie danych z peceta. Ostatnio oglądałem nawet film na ten temat na YouTubie. W tej chwili nie pamiętam nazwy użytkownika, ale może gdzieś tam w linkach na, pod filmem go umieszczę. Można przenieść przy pomocy kabla null modem, port serial, no i w odpowiedni port C O M w, w pececie dyskietkę. No niemniej jednak trwa to dość długo. Ale brak dyskietek i niedziałająca stacja dyskietek była powodem tego, że gdy kupiłem pierwszy raz Amigę, znaczy kupiłem pierwszy raz, kupiłem po przerwie Amigę, gdzieś koło roku dwa tysiące szóstego, może siódmego, no to niestety sobie z niej nie pokorzystałem, ponieważ No nie, stacja dyskietek nie działała. Co prawda było do niej dołączone trochę dyskietek, ale w większości były to dyskietki uszkodzone. No i nic nie mogłem włączyć na tej Amidze. Nie było jeszcze wtedy takich wynalazków w stylu Goteka, czyli takiego emulatora stacji dyskietek. Jak mówię, o podłączeniu jakichś kontrolerów dysku twardego raczej nie było mowy. No więc po prostu ta Amiga włączyłem ze dwa razy, ze dwie dyskietki może mi się udało uruchomić na tej uszkodzonej stacji i, no i trafiła do szafy. Ostatnio ją wyciągłem i z, jakby tam przy pewnej wymianie z M G R Zygadło on mi przysłał stację dyskietek sprawną, przerobioną od peceta, też kilka dyskietek. No i teraz mogę sobie z tej Amigi jakby skorzystać. Tutaj nie jest nic w niej przerabiane, jakby mówię, jedyna rzecz to jest dodana pamięć do jednego mega, no i stacja dyskietek, która jest od peceta, a nie oryginalna, bo ta oryginalna niestety nie udało jej się uratować. No i w tym momencie załadował nam się Workbench jeden trzy z pulpitem. Jak widzicie, wykrył mi bardzo mało pamięci, czyli wynika z tego, że chyba źle przełączyłem przełącznik z tyłu obudowy i zamiast, zamiast jednego mega mam tylko pół mega pamięci w tym momencie dostępnej. Po załadowaniu Workbencha jest to ledwie trzysta sześćdziesiąt dwa kilobajty. No i dobra. No i w tym Workbenchu mogliśmy tu różne rzeczy robić. Natomiast tak jak mówię, sam system Workbench, tutaj mam myszkę do Amigi, myszkę taką no najbardziej typową do tego modelu, tak zwaną trumienkę firmy Commodore. No sam Workbench w takiej wersji jak ja tu mam, to nie na, nie na zbyt wiele pozwala, ale no jest to rzecz taka, można powiedzieć, fajna, są tu jakieś ustawienia, jakieś rozszerzenia, no i tak jak mówię, jest kosz, znany nam dobrze z systemu Windows i jest ten program AExplorer, który umożliwiałby mi ewentualnie podłączenie, podłączenie mojej Amigi przez kabel null modem do peceta. Tutaj jak widzicie utilities nie mam chyba żadnych. Co mamy w systemie? Mamy tu jakieś programy. Coś musiałem chyba... Ta dyskietka jest chyba tak przygotowana, że nie ma żadnych programów użytkowych, żeby ten Amiga Explorer się zmieścił, coś mi się wydaje. Rozszerzenia też pusto. Ewentualnie ustawienia, między innymi właśnie tego portu serial, żeby można było przesłać dane z peceta. No i linia poleceń, tak zwany shell.
To takie, takie najprostsze rzeczy, które znajdziemy w Workbenchu jeden trzy. Tak jak mówię, powinny być tu jeszcze programy użytkowe, których nie ma, ponieważ no, prawdopodobnie zostały usunięte, żeby wszedł Amiga Explorer. Dobra. No ale tak jak mówię, żeby pograć, więc dla gracza ten Workbench w zasadzie nie był specjalnie istotny, ponieważ żeby zagrać na Amidze, można było po prostu włożyć dyskietkę z grą, a Ctrl i dwie Amigi robił reset. No i taka gra nam się odpalała. Dobra. Więc gdy pierwszy raz posiadałem Amigę, to najczęściej tak właśnie, tak właśnie wyglądało moje granie. Wkładałem dyskietkę i czekałem, aż mi się wgra gra. Chociaż teraz właśnie, no właśnie, te pół mega, więc z tym może być problem. No ale widzę, że się uruchomiła. Ciekawe, czy się uda zagrać. Może sobie wezmę joystick na tą stronę. Bardzo fajna gra, północ-południe. Ja w nią grałem jeszcze na Commodore. No, na Amidze jest oczywiście ładniejsza, z ładniejszą grafiką. Tutaj na którymś kanale na YouTubie jest jakby gameplay z tej gry, więc może nie będę w nią grał. Tak jak mówię, jest to odcinek taki dotyczący prezentacji, prezentacji sprzętu. Dobra, wezmę sobie może jeszcze jakąś inną dyskietkę. No i włączę te dodatkowe pół mega pamięci, żeby, żebyśmy mieli całe mega. Dobra. Dobra, jestem z powrotem. Nasza Amiga ma ponownie jeden mega ramu. Jako taką ciekawostkę chciałem wam pokazać dyskietki, które ostatnio znalazłem na strychu moich rodziców. To są dyskietki z czasów mojej pierwszej Amigi, kupione na giełdzie na ulicy Wadowickiej w Krakowie. No niestety te dyskietki w większości nie działają. Tu jest program graficzny Personal Paint po polsku, jakaś Future Basketball, Xcopy plus Tools. No i jedyna, która tam się jako tako odzywa i od czasem się uda ją uruchomić, czyli Deluxe Paint. No to są oczywiście oprogramowanie, no wtedy już chyba można było je nazwać pirackim, bo już weszła w Polsce uchwała o ochronie danych osobowych. Znaczy nie, przepraszam, oczywiście o prawach autorskich. No natomiast no, na giełdzie dalej można było kupić te gry. Zresztą ciężko je było kupić w inny sposób, bo wtedy o oryginalne gry niestety było bardzo mm, ciężko. Dobra, na sam koniec chciałem wam pokazać jeszcze jedną grę, która też była na Commodore sześćdziesiąt cztery. Wiele gier z Commodora, które wcześniej powstały na Commodora, potem było przenoszonych na Amigę. Co ciekawe, zdarzały się też konwersje w drugą stronę, to znaczy gry, które były już pisane faktycznie pod komputery szesnastobitowe, często posiadały swoje wersje na ośmiobitowego Commodora. No i co ciekawe, Commodore dawał radę. Hmm, to oczywiście grafika zawsze była trochę słabsza, dźwięk trochę słabszy może, ale w większości te gry dało się przenieść. No i dlatego tak długo Commodore, można powiedzieć, żył. To ostatnio mówiłem, że do roku prawie dziewięćdziesiątego czwartego, jak podaje Wikipedia. Amiga, Amiga, no cóż, gry powstawały na Amigę jeszcze po upadku firmy Commodore. No i Amiga, można powiedzieć, że żyje do dzisiaj, to znaczy rozwijane są systemy operacyjne na komputery Amiga, powstają nowe gry, społeczność jakby amigowców jest bardzo duża. No i ten komputer, mimo że no oficjalnie nikt go nie produkuje, no ciągle, ciągle żyje. Tak jak mówię, no, gdy kupiłem moją Amigę, tą Amigę w roku dwa tysiące szóstym, to nie mając dyskietek, mając zepsutą stację dyskietek, nie mogłem pograć. W dzisiejszych czasach możemy kupić karty turbo do pięćsetki, możemy podłączyć dysk twardy, w tańszej wersji możemy sobie kupić emulator stacji dyskietek Gotek i jakby z karty S D emulować dyskietki, więc teraz te możliwości są dużo większe niż na przykład jeszcze te dziesięć lat temu, tak? Więc Amiga ciągle żyje, można powiedzieć, i można cały czas odkrywać na niej nowe rzeczy. Ja wam puszczę jeszcze jedną grę. Będzie to gra, tak jak mówię, która też była już na Commodora, czyli Giana Sister. No i co ciekawe, ta wersja praktycznie nie różni się niczym od tej z Commodora. Może poza tym, że ma ładny obrazek jako takie intro na początku. No, nie wiem, czy to będzie słychać, ale stacja dyskietek w Amidze pracowała dość głośno. Teraz mam jakieś dziwne dźwięki, ale chyba działa. Dobra, więc to jest ten obrazek, o którym mówiłem, którego w wersji Commodorowej nie było. Natomiast potem już, potem już w zasadzie wszystko mieliśmy, czyli już to intro, które się za chwilę pojawi, już chyba też było w wersji na Commodora. No, jak widzicie, akurat ta stacja dyskietek z tą dyskietką, bo nie ze wszystkimi tak jest, występ jakby strasznie głośno współpracuje. Lewo na jednego gracza.
Dobra. Z Giana Sister jest taka no, ciekawa historia związana, ponieważ jest to w zasadzie, można powiedzieć, komodorowa kopia gry na N E S-a, czyli gry pod tytułem pod tytułem Mario Bros. No i firma Nintendo zaskarżyła tą grę. Nawet gdzieś czytałem, że tak naprawdę Giana Sister, niektórzy twierdzą, że nawet nie było nigdy oficjalnego wydania tej gry, że ona się tak pojawiła trochę w sposób, no nie wiem, piracki w sklepach. Natomiast niektóre porty na, na, na inne komputery na pewno powstały nieoficjalnie. Niemniej jednak no, jest to jedna z najlepszych gier zarówno na Commodore, jak i na Amigę, zawsze wysoko w rankingach, więc nawet te starania Nintendo, żeby no, ta gra jakby oficjalnie nie istniała, no, spełzły na niczym. Fakt, że no, gra jest podobna do Mario, szczególnie ten pierwszy etap tutaj w zasadzie jest wierną kopią. Ja w samego Mario za bardzo nie grałem, bo mm, właśnie ponieważ zawsze miałem albo Commodore, albo Amigę, więc tutaj królowała ta Giana Sister. Tam chyba jakąś, jakąś, jakiś taki klon Mario na te komputery kiedyś mi się udało odpalić, ale jakoś niespecjalnie mi się to podobało, więc Giana jest dla mnie pierwowzorem. No, gra jest y, platformówka na czas, więc tutaj też trzeba o czasie pamiętać, czasem zapominałem i to był problem. Zresztą czytałem, że kilka lat temu powstał jakby klon ten, tej gry, znaczy klon, jakby druga część tej gry, już na P C z bardzo ładną, kolorową grafiką. No więc widać, ten świat Giany Sister ciągle istnieje. Dobra, to było tyle, jeśli chodzi o prezentację mojej Amigi pięćset. Jak mówię, mam jeszcze Amigę sześćset, tylko że ta Amiga sześćset już jest mocno przerobiona. Co ciekawe, Amiga sześćset, gdy wyszła, weszła na rynek, była produkowana tylko przez rok, została uznana za, uznana za model nieudany, słabo sprzedał się ten model. Dziś jest to model łatwy do rozbudowy, tańszy od Amigi tysiąc dwieście. No i następnym razem właśnie pokażę Wam moją Amigę sześćset. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę.